Dzień dobry. Dawno, dawno nas nie było.
Hello!
Jacek jest po wykopkach ziemniaczanych.
Musiałem się wtrącić.
Tak. Mamy Apexa, Apexa, zwał jak zwał. E, szybko przelecimy po ustawieniach. Czułość. Damy jedną kreskę mniej. E, głośność siedem, głośność żelaza jeden, także się słyszeli multi. Kanał czwarty nam wybrało. E, no i właściwie ustawimy jeszcze tylko grunt i, i tyle.
A ten R U M B S jest automatyczny, tak?
Podobno. Nie wiem, nie, nie znam jeszcze do końca tego wykrywacza. Sprawdzimy na razie ten z pierwszych programów, czyli all metalowy.
I jedziemy w dwóch audio, tak?
I tyle.
Mieszany.
Tak, tak, tak. Słyszymy jedno i drugie.
No to śmiga.
Patrzcie się, w końcu nam się zrobiła pogoda.
Ale już popcham.
I zobaczcie, jaką mamy glebę na, na polu testowym.
Dużego konia kupiliśmy angielskiego.
O, o. Taki syf, o, żelazo, kamienie i tutaj odkopaliśmy jedynkę, więc jedynka będzie tak od tyłu zaliczana, że tak to powiem.
No.
Całkiem fajnie.
Lepiej niż od przodu.
<laughs>
Denarek.
W jedną stronę, nie, to jest jeszcze kopie, nie kopiejka, tylko boratynka.
Boratyna, no tak. Eee,
Ta cewka jest za mała.
no widziałem taką małą.
Tu denarek wszedł. No tak pół na pół. Mam specjalnie gumowe obuwie do tego testu, żeby zakłóceń nie zbierało, a to dlatego, że mamy dużą cewkę do testowania. Zaraz zobaczycie. Kopiejka była. Tutaj słabo. No lepiej, czyli tamta chyba maskowana.
Wiem.
Rzym do żelaza. No jedenastka lepiej niż dziesiątka. Ledwo, ledwo. Niestety. Do żelastwa. Bez problemu. Bez problemu. Coś go tutaj dławi, ale wskazał.
Jest. I teraz maskowany cel. Cześć Puszka. Poznajecie ją? To ta, co widziała dużo więcej niż nie jeden archeolog.
Archeolog.
Zwolnimy. Po zwolnieniu tak, ale tak ledwo. O, żelazo bardziej chce oszukać. Nic. O!
Tylko co pokazuje, to jest pytanie. Bierze wszystkie trzy cele jako jeden.
Nie, bo tu słychać żelazo. Kolor. Ok. Siekańca bez problemu. Żelazo z dziurą bez problemu. A tu gdzieś mamy dwadzieścia sześć.
Znajdźmy to. Ej.
Tu.
Czekaj, odgrzebię. Albo
No. Jest. dwadzieścia siedem. To nam żelazo raczej oszukuje. Za mało mocy. Tu koks gdzieś się odzywa. dwadzieścia osiem z takiego najścia. dwadzieścia dziewięć bez problemu. I Jadzia niestety nie ma. Co możemy powiedzieć? Zaliczmy ten test jako test wykrywaczy, ale z małą cewką, bo trudno to porównać do jakichś tam większych cewek, ale mamy jeszcze ciepłą ceweczkę hiszpańskiej produkcji, ale zobaczcie to już w kolejnym filmie.
Fajny, lekki wykrywacz. Mało cewką, tak.
Nie zmienimy ustawień, zmienimy tylko cewkę. Mamy jeszcze trochę słońca i ryjemy.